Siemano kochani, jestem właśnie w drodze do aquaparku w Tychach. E, jadę tam zrobić film promocyjny, jak się pewnie domyślacie. Inicjatorem tego jest firma, która zaprojektowała cały ten park. Jest takie założenie, żeby film nie był kolejnym filmem e, o parku wodnym, w którym tam pani Janina z panem Januszem się taplają w bąbelkach, tylko wymyśliliśmy sobie tak, że e, nagramy park po zmroku. E, Po dwudziestej drugiej. Film ma trwać około półtorej minutki, tak żeby nie przedłużać, ale jednak musimy tam też umieścić e, wypowiedzi tych osób biorących udział w powstawaniu parku od początku. E, Więc będziemy to się starali jakoś zgrabnie ścisnąć e, a i połączyć z tymi zdjęciami nocnymi. E, Jest dopiero wpół do dwunastej, więc będę miał bardzo dużo czasu, e, ale przez cały dzień będziemy gdzieś tam po kolei nagrywać te osoby. Będzie ze mną e, fotograf, mój dobry kolega Patryk Wolański, e, który gdzieś tam wszystko to na początku zainicjował, bo to on zna właściciela e, tej firmy projektującej. Zrobiłem tam im taką małą robótkę kiedyś, no i spodobało się, więc jak gdyby współpracujemy dalej, a prawdopodobnie e, mamy też wizję na kolejne projekty. Aha, kochani, zapomniałbym o kwestii takiej, że wczoraj wieczorem przyszła do mnie nowa kamera, funkielnówka nieśmigana Sony F S pięć Mark dwa. Mam ją ze sobą, ale nie ukrywam, że, że będzie gdzieś tam jeszcze dzisiaj tą raczej wspierającą kamerą, z tego względu, że wiadomo, nie miałem za dużo czasu, żeby się z nią oswoić. Jadę jeszcze zgarnąć Patryka po drodze, no i za chwilę wskakujemy w kąpielówki i do roboty. Podobno jakieś jest Lady Night.
Jest lady.
Tu można sobie z kuską na przykład poleżeć albo jak ktoś ma jakiegoś baranka. Jak tu jest ciepło. Przepraszam panowie, powiedzcie mi, tam coś jeszcze możemy odpalić, bo widzę dużo lampek, ale teraz...
No może mogę je wszystkie ci powłączać.
Chciałbym, właśnie nie, wszystkie chyba nie, ale tutaj z boku mamy te... No, zapalimy, zrobimy sobie najwyżej dwie wersje i tyle. Topornie to idzie trochę, no bo na przykład teraz musimy czekać, aż pan zaświeci światło tutaj, żeby było ładnie oświetlone. Pan poszedł zadzwonić gdzieś tam na górę, żeby oni to włączyli.
Dobrze rozpoznaliśmy potrzebę klientów i realizujemy naszą misję.
No w klapkach po śniegu dawno nie chodziłem. Sauny zaliczone, wyrobiliśmy się co do minutki dosłownie, a wygonili nas, bo jest e, sauna ladies. No niestety.
Miasto przyszłości to społeczeństwo oparte na informacji i wiedzy.
To było to. To już było naturalnie i tak normalnie.
Dobra, my mamy to. Tak jest, mamy to. Dziękuję ślicznie. Zabiorę od razu tak, bo to wszyscy z nie wychodzą, ale to...
Mikrofon za każdym razem wszyscy kradną.
Dobra. I tu pan prezes.
No, no, to będzie dobre.
Wodny Park Tychy zamiast pobierać energię, wykorzystuje odpady mieszkańców do wytworzenia energii elektrycznej i cieplnej z biogazu.
Dobra, kolejna rozmowa za nami. Mamy już godzinę w pół do siódmej, także nie mieliśmy ani chwili przerwy. Pakujemy się i idziemy wreszcie na jakiś obiad. Właśnie nam chłopaki powiedzieli, że o dwudziestej pierwszej automatycznie wyłączają nawiew. <laughs> Także... Masakra! Kocham tą robotę! Kto ma pilota, ten ma władzę. Robi się klimat.
Ja jestem gotowy, możemy?
Od początku postanowiliśmy sobie za cel stworzenie niepowtarzalnej architektury.
Dobra, wsuń sobie tą gdzieś tam, myślę, że mógłbyś się zapiąć. Wiesz co, prąd tu <laughs> akurat chyba jest, ale nie starczy, nie? Chyba nie. No nie, widzisz, że to kurwa... Znaczy tego daj do tego i chuj. Super, pół kroku do tyłu. O, tak jak stoisz.
Wtedy wiem, że to wszystko miało sens.
I teraz moje ulubione zdanie. Mamy to. Mamy to, kochani, jest godzina pierwsza w nocy. Odstawiłem już Patryka do domu, teraz ja wracam do swojego. To był bardzo długi dzień, to na pewno, spędzony w dosyć trudnych warunkach. Tam było bardzo, naprawdę bardzo ciepło w tym aquaparku. Choć były momenty, że było minus cztery, jak na przykład w grocie śnieżnej. Sprzęt też zachowywał się różnie, wiadomo, szkła parowały i tak dalej. Ale materiał mam zebrany, taki po jaki przyjechałem. Szybciutko zrezygnowałem z F S pięć, jak widzieliście. No, nie czułem się dobrze, nie był to najlepszy moment, żeby testować sprzęt. Wywiady poszły w miarę gładko, poza tymi, które były w pomieszczeniach z dużą ilością oświetlenia ledowego. Wszystko mi to tam migotało, musiałem walczyć z migawką i tak nie do końca byłem w stanie to zniwelować. No i tyle generalnie, wiecie, znowu była przyjemna atmosfera, to bardzo ważne w pracy. Zaliczyłem zjeżdżalnię, która wynagrodziła mi po prostu cały ten dzień i temperaturę. Chłopaki w ogóle, Andrzej i Paweł, mega są zajarani tym, co robią. Fajnie być częścią tak dużych rzeczy, które tworzą. No i mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze będziemy współpracować. A póki co wracam do domu, trzeba trochę odespać. No a jutro wrócić do życia za film. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Strzała!